No witajcie ponownie. Koniec walki z tuleją. <laughs> Tutaj no chodzi nam, widzicie, ściągać. Ściągamy całą maszynerię sobie. Ściągamy te przekładki. No i zobaczcie, to jest nieduża tuleja. Ale zobaczcie, jak ona jest, była zrzeniona w środku. Rdzy. Tak to wygląda. Także, no, żeby wyciągnąć tulejki, to jest to zabawy po prostu. No takie kowalstwo, trzeba, trzeba siłę ciągnąć, panie, ciągnąć. Przypuszczam, że ona w ogóle była, ta tuleja wbijana chyba. Bo to tak ona była taka, wygląda, traktowana chyba młotkiem czy, czy czymś, o. O, nawet są zadziory i to nie jeden. No ale widzicie, jak są narzędzia, to można z tym coś zrobić. Także jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Będę od czasu do czasu w miarę często starał się Wam pokazywać różne rzeczy, jak to działam przy samochodach i trzymajcie się, na razie, hej. Cześć Wam wszystkim ponownie, Mariusz. Pokażę Wam, co, co robić, żeby założyć tuleję nową. Zrobimy to na tulei używanej, której demontowałem z, z wahacza. Montujemy tuleję do wahacza. I teraz tak. Tutaj te tuleje to dobrze jest zawsze jakimś papierkiem ściernym potraktować. Bierzemy jakiś papier ścierny, panowie.
Marian, teraz pójdziesz na mistrza.
Troszeczkę go trzeba tam, o, widzicie, przesmarować, przeczyścić. Ale tak delikatnie, wiecie, żeby tutaj nie zgubił tej swojej średnicy. Ładnie go przesmaruję, przeczyścimy. O tak, czyścimy, czyścimy.
O, tak jak to widzicie. Starą tuleję. No oczywiście lepiej zawsze dać nową. O, tak ona wygląda. Też warto go sobie, no chyba że macie dobre tuleje używane, to można też wrzucić sobie.
Jestem właścicielką pięciu salonów manicure.
Przeczyścimy sobie.
Produkty, które wzmocnią nawet bardzo zniszczone paznokcie.
O, dobrze, też tak delikatnie czyścimy, żeby
Regenerum, regeneracyjne serum do paznokci.
wyczyścić z rdzy,
Serum ma świetny skład. Na przykład zawiera żywice.
żeby nie było zadziorków.
Serum pobudza syntezę twardej keratyny, dzięki czemu paznokcie stają się mocne i twarde już po tygodniu.
O, tak jak widać, ona ma tutaj trochę rdzy. I teraz tak, tulejkę sobie nasmarujemy. Bierzemy smar. Ja mam jeszcze ładną taką dużą puchę tego smaru.
Martwe jest puchnięte palce, ubrzmiałe stopy czy wzdęty brzuch. Rozwiązaniem może być suplement diety.
Na palucha albo na rękawiczkę, jak to tam woli.
W tym z ziela pokrzywy.